Liczby. Jeżeli te wygrywające liczby pojawią się tutaj, no to wygraliśmy kwotę, która jest tam przypisana do tej wygrywającej liczby. Naszymi wygrywającymi liczbami w tej pierwszej zdrapce to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwa i dziewięć. O, teraz to widać, tak? dwa i dziewięć. Dziewiątka jest. Wygraliśmy. I wygraliśmy, słuchajcie, dychę. Wygraliśmy już dychę. dwadzieścia dziewięć jest, słuchajcie. Wygraliśmy drugą dychę. Ale kozak. <laughs> Słuchajcie, jest dwójeczka i wygraliśmy trzecią dychę. Taka sytuacja. Dwójeczka też mamy i jest czwarta dycha. dwadzieścia dziewięć oczywiście też wygrywa, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć dych wygraliśmy już. Ojej, ojej, jest sześć dych, siedem dych, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, sto dziesięć. Słuchajcie, masakra, sto dziesięć, nie wierzę w to. pięć złotych, a sto dziesięć już jest do przodu. dwadzieścia dziewięć. Kolejna wygrana. Tutaj kolejna dyszka. Widzicie to, co ja? Tu jest pięć dych. Wow, widzicie, to jest pięć dych. I dwójeczka. Przeanalizujmy to jeszcze raz. Wygraliśmy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt ee, i trzydzieści to jest sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych. dwieście złotych, słuchajcie, jest w tej jednej zdrapce. Każda, każde pole jest wygrane. Inwestując piątaka wygraliśmy dwieście.
Co prawda dzisiaj zainwestowaliśmy dwadzieścia złotych, ale już odebraliśmy dziesięć razy więcej. No jest, jest sukces, jest pełen sukces, ale została nam jeszcze jedna zdrapka, słuchajcie. Jeszcze jedna zdrapka, w której mamy wygrane trzy, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy i osiemnaście. To są nasze wygrywające liczby. trzy, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy i osiemnaście. Zobaczmy, czy znajdziemy gdzieś taką wygrywającą liczbę. Nie mamy tutaj żadnej. Co ja mówię? Widzicie to, jak jestem gamoń? Jestem tak podekscytowany tamtą zdrapką, że zdrapuję na razie pola. <laughs> To nie są nasze wygrywające liczby. To są nasze pola z liczbami, które, które są do wygrania. A tutaj są wygrywające liczby. Jeszcze, jeszcze jedna linijka wyżej, czyli trzydzieści jeden, jeden, zero dwa i trzydzieści pięć. I słuchajcie, i nie mamy tutaj ani trzydzieści jeden nigdzie nie ma, ani jedyneczki, ani dwójeczki, ani trzydzieści pięć. Ale i tak, słuchajcie, ta jedna zdrapka, ta jedna zdrapka zwraca nam się dziesięciokrotnie za te wszystkie, za te wszystkie zakupione dzisiaj losy. I życzę Wam takich wygranych albo jeszcze większych. Jeżeli Wam się uda coś zdrapać, coś fajnego, dajcie znać, pokażcie zdjęcie, piszcie. Trzymam kciuki i wysokich wygranych życzę. Nieźle to wygląda, prawda?